Szanowni Państwo, poprosiliśmy Państwa o spotkanie, aby odnieść się do zarzutów, które są kierowane pod naszym adresem od dłuższego czasu. Od ośmiu miesięcy jesteśmy systematycznie pomawiani o zdradę, polegającą na nieposłuszeństwie w głosowaniach przez część kolegów z Prawa i Sprawiedliwości. Na ostatniej sesji Rady Miejskiej młodzi radni urządzili sobie kolejny raz niczemu niesłużący teatrzyk. Chyba w ramach lansowania się. Ale oto fakty. Od samego początku pracy w Radzie Miejskiej obecnej kadencji zawsze głosowaliśmy i będziemy głosowali za rozwiązaniami, które są pozytywne dla naszego miasta, a tym samym dla nas wszystkich mieszkańców Pabianic. Tak samo postępowali nasi koledzy i koleżanki z klubu Prawa i Sprawiedliwości, ale do pewnego czasu. Po zerwaniu koalicji przez PiS niektórzy członkowie zarządu w bezwzględny sposób nakazywali nam głosować przeciwko rozwojowi i działaniom służącym dobru miasta. Jakie to miały być skutki tego głosowania? Nieuchwalenie budżetu, zablokowanie finansowania, a tym samym brak inwestycji miejskich, nieudzielenie prezydentowi absolutorium za dwa tysiące piętnasty rok, w którym to roku jedna z osób odpowiedzialnych za sprawowanie władzy był senator z Prawa i Sprawiedliwości pan Maciej Łuczak. Co by się stało, gdybyśmy zagłosowali zgodnie z wytycznymi i poleceniem części zarządu? Proszę bardzo.
Nie byłoby między innymi domu seniora, oczekiwanych od lat remontów, ośrodka dla niepełnosprawnych W T Z, sali widowisko-, widowiskowej M O K, remontu sal gimnastycznych w szkołach, budowy dróg i remontów ulic, między innymi Siennej, Próżnej, Południowej, Żelaznej, Karniszewickiej, Wiejskiej, Kościuszki, Piotra Skargi, Osowskiego, Żeromskiego, rewitalizacji Lewitynu, urządzenia skweru Szarych Szeregów, remontu szatni na Włókniarzy, czy nawet tak drobnych spraw jak zakup leżaków i parasoli na Lewityn. Też mieliśmy być przeciw. Zablokowanie możliwości otrzymania pieniędzy unijnych, brak zakupu terenów pod inwestycje, na przykład strefę ekonomiczną. Łączny koszt całości inwestycji wynosi blisko dwadzieścia milionów złotych. Chcemy jasno oświadczyć, że nikt z naszej trójki nie sprzeniewierzył się ideałom, które głosiło i głosi Prawo i Sprawiedliwość, a głoszone tezy o naszym sprzeniewierzeniu się są oszczerstwem, pomówieniem i kłamstwem. Nadal będziemy działali na rzecz miasta i mieszkańców zgodnie ze złożonym przez nas ślubowaniem.
Szanowni mieszkańcy, wszystko ma swoje granice, nawet lojalność wobec lokalnych władz partii, kiedy zagraża to interesowi miasta. My uważamy, że tu w samorządzie nie można za obiecane korzyści podejmować lub nie podejmować uchwał, które są w sprzeczności z interesem miasta i jego mieszkańców. My wybraliśmy lojalność wobec swoich wyborców, mieszkańców tego miasta. Tu w samorządzie nie można być przeciw uchwałom, które są korzystne dla miasta. Szanowni Państwo, w styczniu na sesji budżetowej nie mogliśmy głosować przeciw przyjęciu budżetu na dwa tysiące szesnasty rok, jak również prognozy wieloletniej. Prezydent przygotował możliwość wcześniejszej spłaty zadłużenia miasta, co daje miastu element rozwoju. Po sesji dowiedzieliśmy się z lokalnej prasy o wyrzuceniu nas z klubu PiS. Oświadczamy, że do dnia dzisiejszego nikt z przedstawicieli lokalnej władzy PiS nie przedstawił nam żadnego uzasadnienia. O wszystkim dowiadujemy się z lokalnych mediów. Czy na sesji kolejnej powinniśmy głosować przeciw absolutorium dla prezydenta miasta, choć komisja rewizyjna i organy nadzoru wydały pozytywną opinię w sprawie udzielenia absolutorium? Proszę Państwa, proszę sobie zadać pytanie, kto działa przeciw interesom miasta? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.